A tak wygląda fartuch. Lekko przykurzony, ale bez rdzy. Ciekawe, co? Po co to demontowałem? Teraz będę chciał wycinać próg. Żeby go wyciąć, najpierw zacznę rozwiercać wszystkie tutaj zgrzewy. Po rozwierceniu ich powinno się bardzo łatwo dolną część progu odczepić i wykonać kilka nacięć, żeby wstawić reparatorkę. Dwa miesiące już mijają od momentu, kiedy skończyłem ostatni etap prac przy tym aucie. Teraz tutaj wycinałem próg i jak widać w kilku miejscach są naloty rdzy. No tutaj jest troszkę bardziej zjedzony ten kawałek, który tutaj będę dodatkowo wzmacniał, naspawywał. Ale to, co najważniejsze, to dzisiaj po raz pierwszy w życiu będę używał pistoletu do piaskowania. Zakupiony na Allegro. Nie był wcale aż taki drogi. Zobaczymy, jak się to użytkuje. Tu mam karton, w który wsypię Piach. Kupiłem dwa razy po dwadzieścia pięć kilo piachu specjalnego do piaskowania. Zaraz spróbuję to otworzyć, ale przeraża mi to, jak to jest mocno napompowane. Tak więc założę kamerkę na głowę. O. Zobaczcie, czy jest ok. Wstawiona. Powinno być wszystko widać. Dobra, biorę jakieś rękawiczki. O. Tak, zwykle dwie prawe. Żadnej tu nie ma. O, tu może być lewa rękawiczka, jest. Elegancko. Tak więc. Ciach. I jakiś nożyk by się przydał. O, ten będzie odpowiedni. A zobaczymy ten piach. Ale to drobny piasek jest, patrzcie. Jak na plaży w Świnoujściu. Dobra. Worek wstępnie rozpruty. Patrzcie, jaki drobny piach. Na razie tyle wsypię. Żeby też nie za dużo. Ok. No i teraz trzeba zobaczyć, jak się tym posługiwać. Całym sprytnym narzędziem jest pistolet. Robimy unboxing. Instrukcję. Karta gwarancyjna, czyli tutaj nie ma żadnej instrukcji. Tu jest jakiś wąż.
Pewnie trzeba tutaj założyć. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł zakładać ten wąż bez obejmy. A to, jak się domyślam, są dwie różne... O, rdza w środku, widzicie? Nowy sprzęt, rozpakowany, to już rdza. Ciekawe. Zaraz zobaczymy, czy się różni jedno od drugiego. Ta ma... I ta dysza jest mniejsza. To wezmę może mniejszą dyszę. Zobaczymy najpierw na mniejsze, jak się będzie robić. O. Zaraz włączymy kompresor. To to sobie odkładamy na bok. Co najważniejsze, będę potrzebował okulary ochronne, żeby przypadkiem nie oberwać piachem w oko. Teraz sobie te okulary założymy. A ja sobie wyjadę tu z prężarką. Jakieś są płyny. Ciach. Ja to, ja to, ja to. To, to, ja tamto. Ciach. Ten wąż też jest lichy do takich robót. Na pewno do lakierowania <laughs> samochodu. Będzie mógł być z tym przewodem problem. No nic. Zobaczymy, ile to wszystko teraz będzie warte. Tutaj z tego co wiem, to trzeba wsadzić do piachu. To działa.
No i powiem tak. Na dziś już starczy. Odsunę może troszkę kamerę. Światło, żeby było lepiej tutaj widać. Piaskowanie działa. Jakoś to wszystko ładnie do przodu idzie. Zobaczcie tutaj. Zdalę trochę. Udało się wszystko ładnie oczyścić dookoła blachy. Patrzcie, tu wszędzie była rdza. I to taka bardzo duża rdza. Wszystko ładnie piaskiem zeszło. I co najważniejsze, można było wejść na te wszystkie zakamarki, gdzie żadną maszynką bym nie doszedł. A maszyną do piaskowania jak najbardziej się udało. Ile na to wszystko poszło piachu? Tu jeszcze zostało z trzy kilogramy. Jest jak z dwadzieścia dwa kilo piasku poszły. Tak wyglądam ja. Piachu mi do oczu nie naleciało. Żyję. Coś mi zgrzyta między zębami, ale to drobnostka. No i to by było na tyle. Tak więc pistolet zdaje egzamin. A mi jak na pierwszy raz poszło chyba całkiem nieźle. Tymczasem trzymajcie się. Cześć!